Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 1 lipca 2025 roku, więc zaczynajmy. Mamy złotą pocztę. A co w niej? Osobliwe historie z zachodu. Jak widać, są to telegramy. No i mamy cztery osobliwe historie z zachodu. Osobliwe opowieści o pladze, osobliwe opowieści o współczesnej nauce, osobliwe opowieści o mokradłach oraz osobliwe opowieści o dziczy. Więc mamy nową zawartość. Prawdopodobnie nagram każdą z tych misji. Zobaczymy, czy się coś postarali. Mamy nową kolekcję tygodnia. Jest to kolekcja Nocnej Straży składająca się z pierścionka z kamieniem księżycowym Pilgrim, licynia oraz jaja jastrzębia o wartości $80. A w stajni mamy promocję na konie bojowe oraz na tinkery. Również mamy siodło na promocji Foxmore. Co tu się od Janie Pawla? Aż trzy powozy. Jeszcze coś zbugowane. Mamy promocję na amunicję.
If you like.
Mamy limitowaną odzież.
Seem a bit taken with that.
Mamy również darmowy strój społeczności od Rockstar.
Nice. That's done. Okay then. <sighs>
Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. Mamy kapelusze na promocji.
My pa got killed in this here store when I was a boy.
Na odzież wierzchnią. Na rękawiczki.
Mamy również promocję na niektóre stroje przyrodnika. A u rusznikarza mamy promocję na pistolety. Mamy również promocję na pas na broń Thornburn. Również mamy promocję na modyfikacje do pistoletów. U Gusa mamy promocję na amunicję również oraz na zestaw ubrań. U Harriet promocję na amunicję usypiającą, przenośny obóz oraz na broszury. Rola przyrodnika kosztuje 10 sztabek złota mniej. 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za sprzedaż próbek u Harriet. Za wykonywanie misji telegramowych otrzymamy 3 razy więcej złota, dolarów oraz punktów doświadczenia. W nowych misjach telegramowych nie obowiązuje bonus na złoto. Otrzymamy 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za fotografowanie dzikiej przyrody oraz 3 razy więcej doświadczenia roli oraz doświadczenia postaci za misję poszukiwania legendarnych zwierząt. 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za branie udziału w serii wyróżnionej. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 1 do 7 lipca jest to ekstremalna seria zawodowca. Za zalogowanie się do Red Dead Online w tym miesiącu otrzymamy Poncho Rebellion. Przyrodnicy, którzy zagrają w tym miesiącu, otrzymają 50 sztuk amunicji usypiającej oraz mapę skarbów Północne Clinkman. Od 1 do 7 lipca, jeśli ukończymy rundę fotografowania dzikiej przyrody, otrzymamy niebieski płaszcz Eberhard. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Warto sprawdzać. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.